Udało, ale jesteśmy, biegniemy ciągle za nim.
O! O! Wariactwo!
O nie. Co się dzieje?
Nic się nie bójcie, zaraz sam przesunę busa.
Tamtą część macie u mojego brata Conora.
Zaraz będziemy na miejscu i dam wam chwilę przerwy na oddech.
Jestem Carnage, chłopie.
Uwaga! Znam inną drogę. Co za dzień, no nie?
John Cena! Nie John Cena, tylko... Dobra, nieważne. Otwieraj to.
Uważaj, krawędzie są gorące. Spokojnie, ludzie, to epicentrum wyspy. Jesteśmy tu bezpieczni.
<laughs> To już ostatni. Udało się.
Gdzie moja broń?
No, chyba ją gdzieś upuściłem. W punkcie zerowym.
Ech. Dlaczego przez nią ciągle muszę cię ratować? Dobrze, udało ci się. I przyprowadziłeś pętlarzy.
Gdzie wy jesteście?
Powierzchnia stracona, ale tu chyba będziemy bezpieczni.
No raczej nie.
To ma być bezpieczne?
Wytrzyma. Ma atest na ciśnienie tysiąca atmosfer.
No. A co ty?
Przygotuj się na pływanie!
O ja. Co się widzowie stało? Carnage się topi. Udało się Carnage'owi wypłynąć. Widzowie. Nasza mapa. Nie. A miałem tam swoją ulub... Była moja ulubiona miejscu. Ej, czy tu nie ma rekinu? Nowa mapa jest! Oby ona była lepsza od tamtej. Bo tam miałem tylko jedną lep, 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 najlepszą M. Wow, co się tu dzieje? Nowa mapa! Wreszcie po dziesięciu sezonach! To się stało. Chyba tylko ja przeżyłem. I jest! Nowa mapa, widzowie. I ogromna! Nie, czy tam jest piasek? Co? Nie. Carnage ucieka.
Dajcie łapkę w górę, w żaden z rozdziału trzeciego.
Nie. Widzowie.
A, to tyle? Tyle.
Nie, bo on chyba teraz płynie do tej mapy.
Czy na pewno chcesz wyjść z Fortnite? O co chodzi?
Ja nie mogę nic zrobić, widzowie.
Tak samo.
A ty masz jakiś przycisk?
To, to trzeba już wyjść. Czyli to na tyle, widzowie, dajcie łapę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem tam na dole, wpadnijcie do Zioma G G i do x d kropka lol, coś tam dalej. Wpadnijcie do niego, Jacob Wiki.
No, widzicie, jak słyszy nasz piękny brat.
I do zobaczenia w rozdziale trzecim. Nara!
Nara, widzimy się w rozdziale trzecim. Elo.